Ponad 3 godziny po wylocie duńskich i niemieckich śmigłowców do akcji ratowniczej włączają się polscy lotnicy.
Dolatujemy na pozycję.
No niestety, przylecieliśmy to już tak widzieliśmy tych tratw, tego wszystkiego, wszystko było powywalane do góry nogami. Tragicznie to było. To do dzisiejszego dnia, to jak wspominam, no to jest trauma. Podlatywaliśmy do jednej tratwy, pusto. Do drugiej tratwy, tratwa odwrócona, ratownik schodził, odwracał tratwę, nikogo nie ma. Szukaliśmy w zasadzie zmarłych ludzi.
W katastrofie ginie 55 osób. Uratowano zaledwie 9 członków załogi. Nikt z pasażerów nie przeżył. O godzinie 11 tonący prom Jan Heweliusz całkowicie zanurza się pod wodą.